Bracia i siostry, dzisiaj Kościół daje nam tę Ewangelię, która ma nas pocieszyć w drodze. Zmierzamy przez okres Wielkiego Postu, w którym podjęliśmy przeróżne wyzwania duchowe, przez większą modlitwę, bardziej gorącą, przez jałmużnę i post. I widzimy, że to, co się dzieje na górze Tabor, ma przygotować uczniów do tego, co się stanie na Golgocie. Ma przygotować uczniów do tego, co się stanie Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę i również przygotować do tego przyjęcia objawienia Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Bo przecież Pan Jezus na górze Tabor objawia się w swojej chwale. I zobaczmy właśnie, że ta Ewangelia ma również nas przeprowadzić, zachęcić do tego, żeby to, co jest trudne w okresie Wielkiego Postu, pokonać. Żeby mieć tą świadomość, że ze mną jest Chrystus, mój Pan i Zbawiciel. Mój Bóg jest ze mną. I zobaczmy, że dzisiaj tak przedziwnie Pan Bóg nas prowadzi, dlatego że słyszymy na samym początku opowieść o tym, jak Abraham ma złożyć ofiarę ze swojego syna. Zobaczmy, jest ku temu pewien powód. Otóż Abraham, który wychodzi z Ur Chaldejskiego, nie ma do czynienia z kultem, który jest w ziemi Kanaan. Był to kult Molocha, takie bóstwo, które domagało się tego, aby składać w ofierze swoje dziecko pierworodne, aby to miało zapewnić szczęście, to miało zapewnić właśnie błogosławieństwo. Potem ten kult jest znany jako kult Baala. Pamiętamy za proroka Eliasza, kiedy Eliasz właśnie staje naprzeciw prorokom Baala i objawia się wtedy Bóg prawdziwy, Bóg jedyny, Bóg Jahwe. I zobaczmy, że właśnie Kierowany pewno tym właśnie, że wszyscy wokół tak czynią, Abraham również ma dokonać właśnie takiej ofiary. Tylko że Bóg Jahwe, Bóg jedyny jest inny, jest święty i On się tego nie domaga od Abrahama. Domaga się i zaprasza go do tej gotowości na trud, gotowości na cierpienie, ale nie domaga się od niego ofiary z jego własnego syna, bo tego syna właśnie mu dał. Zobaczmy właśnie w tej prefacji, którą wspomniałem też na początku dzisiejszego dnia, właśnie Pan Bóg pokazuje, że to dojście do chwały nieba dokonuje się również przez cierpienie, które jest obecne w naszym życiu. I niestety przez grzech pierworodny to cierpienie jest nieuniknione. To zmaganie w czasie Wielkiego Postu, ono właśnie nie ma na celu właśnie takiej śmierci fizycznej, ale ma na celu zmaganie wewnętrzne, które również jest związane z cierpieniem. Muszę się zaprzec samego siebie. W Piśmie Świętym mamy taki moment, kiedy Mojżesz nie chce cierpienia. To jest taki moment, kiedy Mojżesz ma być już gotowy do misji, żeby wyprowadzić Izraelitów z Egiptu. Urodził mu się syn, piękny chłopiec, i on nie chce go obrzezać. Dlatego, że twierdzi właśnie, że no, taki piękny, taki dorodny i ja mam go krzywdzić, mam go okaleczać? Jest zapisane właśnie w tym fragmencie Pisma Świętego, że konsekwencją tego zaprzeczenia się, tego cierpienia syna, przecież obrzezane były <laughs> wszystkie dzieci Izraelitów, ale właśnie, że Mojżesz nie chciał się na to zgodzić. Groziła mu śmierć. I w porę jego żona obrzezała syna, dokonało się ponowne powołanie Mojżesza. Bo Mojżesz w tej sytuacji nie był zdatny do swojej misji. Właśnie dopiero wtedy, kiedy dokonało się to obrzezanie syna, dopiero wtedy był gotowy przez ponowne powołanie do misji.
I zobaczmy właśnie, Pan Bóg nam dzisiaj pokazuje, że to dojście do chwały dokonuje się przez walkę wewnętrzną, dokonuje się przez cierpienie, które doświadczamy, ale nie mamy się tego lękać. Mamy właśnie spoglądać na chwałę Bożą, na chwałę Pańską, bo to, co trudne nas spotyka, szczególnie kiedy podejmujemy te wyzwania w czasie Wielkiego Postu, ma nas właśnie doprowadzić do chwały zmartwychwstania. Po to właśnie przeżywamy te walki wewnętrzne i po to podejmujemy te trudy wewnętrzne, które często objawiają się na zewnątrz, po to, żeby jak najlepiej przeżyć święta wielkanocne, żebyśmy faktycznie usiedli do tego śniadania wielkanocnego, tak jak piszą prorocy, z obrzezanym sercem, sercem oddanym Panu Bogu. Właśnie gdzie dokonuje się faktycznie walka wewnętrzna i to serce jest już doświadczone w tej walce wewnętrznej. Kochani, ufajmy Panu Bogu, który chce nas przeprowadzić przez drogi może i trudne, ale one wszystkie prowadzą do chwały niebieskiej. Amen.